Hej wszystkim!
Hej wszystkim! Hej wszystkim!
<laughs> Dokładnie, witamy Asię na naszym kanale. Jak y, widzicie, to będzie bardzo wyjątkowy film z gościem specjalnym. My jesteśmy super podekscytowane, bo to są wasze ulubione formaty, czyli będzie mierzenie, e, będzie przegląd, ale dzisiaj też wyjątkowy, bo nie dość, że trzy różne sylwetki, to jeszcze postanowiłyśmy zrobić podobną stylizację, ale każda z nas będzie miała inną sieciówkę i porównamy ceny, porównamy jakość i ogólnie po prostu będziemy sobie rozmawiać o tym, która z tych sieciówek prawdopodobnie wypadła najlepiej. Także ja już nie przedłużam, za chwilkę się przebieramy i pokażemy co i jak.
Co ważne, do tego też nie wiemy, co e, która zamówiła, tak?
Tak, jaki
A tak,
Więc mamy tutaj...
kolor, jaki krój,
dokładnie!
Dokładnie, więc
super, tak, tak,
Tak.
mamy tutaj też e, element zaskoczenia.
tak.
Ja dostałam wytyczne. E, e, co mam zrobić? No to możemy już powiedzieć chyba, tak?
No dokładnie, w sumie tak, powiedzmy.
Szerokie, szerokie dżinsy miały być t-shirt, torebka oraz koszula, prawda?
Tak jest. Dokładnie, czyli takie basic rzeczy, które też trochę tworzą kapsułową szafę, żeby móc później to mieszać z czymś innym, ale dokładnie, tak.
Tak jest.
Ja miałam H and M.
Ja miałam Stradivarius.
A ja Zarę.
No to nic, to chyba mierzymy, co?
Tak.
Tak jest.
Dobrze, to ja zacznę. Pokazuję i Wam, i Wam, co zamówiłam. Na pierwszy ogień przymierzę dżinsy, szerokie dżinsy, które kosztowały sto dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, white high jeans oraz do tego t-shirt, bawełniany t-shirt oversize pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. T-shirt nie był najdroższy, ale też nie był najtańszy, więc gdzieś starałam się tę historię wyśrodkować. To jest t-shirt z takim dekoltem normalnym, standardowym. No i dżinsy. Miałam wątpliwości co do koloru, było ich sporo. Wybrałam takie. Ja już Wam od razu powiem, że nie lubię za bardzo tutaj tych prze ten, ale może jak przymierzę, to, to powiem.
Mhm.
Ale wyboru nie było za dużego, ale już nie przedłużam, przymierzam. Dobrze, no to ja już mam bazę. Słuchajcie, t-shirt całkiem fajny, bo taki dość grubszy. Zaraz sobie dotkniecie i ocenicie. Wydaje mi się, że wygląda spoko, bo nie prześwituje zbytnio.
Mi się bardzo pod...
Wygląda świetnie.
E...
I mi się bardzo podoba dekolt, w sensie fajna jest ta lamówka
Mi też.
Tak, bo jeszcze jest tutaj taka
szeroka.
Tak.
Mhm.
lamówka, prawda? Trzyma fason. Jestem pozytywnie zaskoczona, bo ta bawełna nie jest taka prześwitująca.
Tak jest.
Mięsista, ja lubię bardzo to słowo. Karola, jak wyszłam, powiedziała fajne spodnie. Mm, tak?
Świetne są. Ej, nie, naprawdę.
Tak myślicie? A mi
No.
Tak ci sylwet...
się wydaje, że strasznie szeroko wyglądam właśnie.
I w ogóle jak twoja pupa w tym wygląda świetnie.
Ale pupa faktycznie fajnie,
Tak.
Ty tyłek,
no.
Pupa jest...
naprawdę, po prostu
<laughs>
Tyłek jest...
mamy miniaturę, słuchajcie. <laughs>
Nie no, jest ekstra.
E,
Naprawdę, ej,
Znaczy
wiecie co?
nie.
ja wiem, o co ci chodzi z tymi... Ym, ym, tak.
Tu, że poszerzałam bardzo biodra, nie?
Ale z drugiej strony dzięki temu robi ci się fajna klepsydra, bo one ci tutaj fajnie właśnie podkreślają i zaokrąglają w taki bardzo pozytywny tego słowa znaczeniu, że tak powiem, sposób, ale długość i kolor,
Ale no właśnie, to też jest prawda.
Kolor jeansów to jest twój kolor.
kolor, on ma...
No właśnie ten kolor miałam wątpliwości, ale on fajnie wygląda.
One współgrają z twoimi oczami i z twoim dzisiejszym...
Przepięknie.
One naprawdę weszłaś tu i od razu ten kolor połączony z tą taką y, mocną, powiedziałabym chłodną bielą na tym t-shircie. Mam wrażenie, że to jest ta chłodniejsza biel.
Tak, taka chłodna, tak.
Tak.
To wszystko połączyło się świetnie i od razu masz inny kolor jakby skóry.
Tak, opalona jesteś jeszcze bardziej.
Naprawdę, naprawdę jest ta różnica.
No to super.
Ale komplementów, co?
Ja jeszcze co chcę powiedzieć, tak, co chcę powiedzieć, jako że ja w tym stoję, że dżinsy są miękkie. One takie są trochę na styk, ale one na pewno się rozbiją, bo mam wrażenie, że one mają właśnie dużo stretchu tutaj do rozciągania.
Mhm.
Czekajcie, ja podejdę dziew- do dziewczyn, dam im dotknąć tego t-shirtu.
No.
No?
A, okej.
Już czajcie, o co mi chodziło? Taki grubszy jednak, nie?
Okej, taki nawet bym powiedziała lekko bluzowy.
Super.
E, tak, dokładnie, nie? Więc za pięćdziesiąt cztery złote,
Nie? No.
I rękaw ma idealną
e, za pięćdziesiąt pięć
Tak.
długość.
i nie opina tutaj, nie?
Idealną.
Aha, bo to jest rozmiar M.
Tak, rewelacja.
Ja zazwyczaj noszę L, natomiast no właśnie, to wygląda
Świetne.
W ramionach też to.
fajnie. No to co, jeszcze mam dwie rzeczy w tej paczce.
Tak jest.
Dobrze, no to mam jeszcze torebkę. Idealnie mi się do butów, słuchajcie,
Uuu.
Damn!
dobrała. I naprawdę jak polen, prawda?
Hello!
Tylko muszę ją z worka wyciągnąć.
Tak, jak polen.
E, I koszulę. Koszula kosztowała sto dziewięć złotych i jest oversize z domieszką lnu. Zaraz sprawdzimy, ile tej domieszki jest. No i torba shopper i saszetka jeszcze w środku. sto czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
No naprawdę jest, jest wow.
No, dziewczyny, chłodne kolory to jesteś ty. Ten, ten niebieski, te paski i ta torebka.
Chłodny brąz.
Ja nie mam pytań.
Ja w ogóle, ja w ogóle nie noszę prawie koszul, natomiast powiem Wam, że ta jest bardzo fajna, ale tak właśnie na, lubię sobie
No to co się musi Asia zmienić?
Tak, tak.
zarzucić na coś na ramionczkach na wieczór chłodny, do shortów by wyglądało super. I uwaga, uwaga, to jest pięćdziesiąt cztery procent lnu i reszta wiskozy, także też ma świetny skład, dokładnie.
Wow, to świetny skład.
No i wygląda fajnie, ten chłodny niebieski, naprawdę spoko. Na torebka, no powiem
No torebka jest
Nie no.
Wam, naprawdę.
hitem! Ja już czuję, że się wyprzedała właśnie po tym filmie.
Czekaj, podbiegnę.
E, tak, i jeszcze ma, słuchajcie, saszetkę w środku taką fajną.
Nie, jest jeszcze kolor.
E, I te uszka, no nie będę tutaj na razie tego rozrywać, ale jest pakowna, wygląda super. No dla mnie e, na pierwsze takie skojarzenie to właśnie polen, chociaż tam nie jestem teraz taka mocno w torbach, się nie czuję, e, ale wygląda to
To ładnie.
Cały zestaw
naprawdę spoko
Nie, jest
wygląda bardzo drogo.
zestawik, nie? E, a kosztował czterysta czterdzieści złotych w podsumowaniu, e, ale fajne są składy, fajnie uszyte. Ja myślę, że naprawdę to jest mocny, mocny.
klasyka. Jeszcze podsumujemy sobie, będąc we trójkę, ale klasyk.
Tak, dokładnie. To ja ustępuję teraz miejsca którejś z dziewczyn.
Czas na Stradivarius. No powiem Wam, że Asia wysoko poprzeczkę postawiła. Nie wiem, czy to przeskoczę, bo ja troszeczkę poszłam na łatwiznę, tak przyznam się szczerze, dlatego że ja Stradivariusa bardzo dobrze znam i znam ich asortyment na tyle dobrze, że też te dżinsy, które mam, mam w innych kolorach. Więc wiem, że krój na pewno jest dobry, ale nie wiem jak z kolorem, bo strzelałam.
A, okej.
Zupełnie taki odcień dżinsu, którego nigdy nie noszę. Więc teraz tak, jeżeli chodzi o mnie, to dżinsy, taki średni stan, to są wide legi i to są konkretnie model D dziewięćdziesiąt dwa. Ja już zaraziłam Karolę tym modelem, mam nadzieję, że Asię też zarażę, bo to jest model moim zdaniem idealny, jeżeli chodzi o każdą sylwetkę, bo on naprawdę, nie wiem, co zrobić takiego z sylwetką, że po prostu wygląda się w niej idealnie. Nieważne, czy jesteście klepsydrą, gruszką, nieważne. I, i kosztują sto dwadzieścia dziewięć złotych. Koszula, no zaraz zobaczycie, ja postawiłam na kolor. Taki bardziej, no powiedzmy w trendach, czyli jasno-żółty. I koszula kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Torebka i to było moje, moje największe ryzyko. I teraz albo to będzie super opcja, albo to będzie totalna wtopa, bo to będzie ym, torebka, która zrobiona jest z papieru, która wygląda trochę jak ze słomy i jest w kształcie muszli.
Ale nie zaglądałam do środka, nie wiem, jak to wygląda, więc zobaczymy.
Okej, brzmi ciekawie.
I kosztowała sto dwadzieścia pięć złotych, jak na papier, come on, drogo, ale zobaczymy.
No.
No i t-shirt, mm, tutaj postawiłam na koszulkę, wydaje mi się, że to będzie bardzo podobny krój do tego, który pokazała Wam, e, Asia. E, I tutaj postawiłam na biel w odcieniu ecru, e, żeby była delikatnie bardziej taka, taką lekko żółtawą poświatą, niż taka bardzo, e, niebieskawa jak u Asi, czyli nie taki bardzo chłodny, tylko bardziej ciepły typ. E, we vlogu, który nagrywamy, mm, w tym czasie, dowiecie się dlaczego. E, I ten t-shirt kosztował trzydzieści dziewięć złotych, więc był naprawdę niedrogi, a był jedyny, jedyny w całym Stradivariusie, który był właśnie taki typowo klasyczny, bez żadnych udziwnień, bez żadnych koronek, bez żadnych jakichś takich, wiecie, dziwnych bufek, żeby był klasyką, więc dobra. E, pójdę za mm, tropem, e, Asi. Chciałam powiedzieć Pocahontas moich braci. <laughs> E, I mierzę spodnie i t-shirt. Okej, no to jestem już w jeansach i jestem w koszulce, dołożyłam tylko buty, bo zobaczcie, te spodnie w ogóle naprawdę są długie.
Ale są super,
Naprawdę. Tak, i
No.
bardzo fajnie wyglądają, no.
jest opcja wyboru regular, tall i, y, petite, tak?
A.
Chyba tak się mówi.
Tak.
Ja mam regular, ale jak macie dłuższe nogi jak Karola, no to wiadomo, możecie wziąć to i no i kurczę.
Mhm.
Super wyglądają.
Naprawdę. W ogóle nie masz takiego, przepraszam, ja znam szafę Mar bardzo dobrze.
No, naprawdę.
Takiego jeansu nie kojarzę w twojej szafie.
No właśnie mówiłam o tym, że
Bo to jest taki klasyczny jeans, nie?
Ale klasyczny, nieco ciemniejszy.
tak.
Ale te, ale te przetarcia, trochę pomyślałam takie nineties, ale fajnie
Ale fajnie,
Tak, tak,
wyglądają, nie?
bardzo fajnie.
tak, ale nie spodziewałam się, że będą tutaj te przetarcia. Takie
Ale to też
A, ale to też wygląda
wiecie,
spoko wygląda, taki
dobrze.
jest git.
lekko ninetiesowy vibe.
W sensie bardziej się eksponuje jednak ten, y, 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 za, jeszcze się zaokrągla twoje y, cztery litery.
Dobra.
<laughs>
Których nie ma.
Ale t-shirt też wygląda fajnie.
No właśnie.
T-shirt w ogóle chciałam powiedzieć, przepraszam, przerwę, to jest dokładnie ten sam model, tylko w innym odcieniu, mam wrażenie.
Asia, stań koło mnie.
W sensie, wiecie, rękawek przedłużony, przedłużony rękawek z szerszą lamówką, szersza lamówka przy szyi.
No bez kitu, zobaczcie! Tak. Tak, no. Tak.
Tu jest chłodno, tu jest chłodno?
Wszystko jest tylko trochę krótszy. Dobra, jest trochę krótszy.
Tak, trochę,
Tak,
Tak, jest, ale
to prawda.
tak, tak.
poza tym...
Tak, to jest podobne, ale dobra, zacznijmy jeszcze u mnie, jeżeli chodzi o odczucia z jeansami. Ja normalnie w Stradivariusie noszę trzydzieści sześć, tu mam trzydzieści osiem, już mówię dlaczego. Dlatego, że te jeansy, one aż się proszą o to, żeby bardziej dać je na biodra. One wtedy mają taki luz. Ja jestem osobą, która nie znosi obcisłych ubrań, takich na co dzień, jeansów przede wszystkim. Ja po prostu w taki sposób ja już się czuję, wiecie, że ja już muszę to ściągnąć. Więc dla mnie, i to powoduje, że nawet większy rozmiar, no nic nie zmienia, bo one są po prostu szersze same w sobie, więc rewelacja, możecie naprawdę kombinować. I one mają dużo w sobie elastanu. I jeżeli kupujecie te jeansy w kolorze jakimś, bo ja mam chyba w różowym i beżowym, Karola ma w żółtym, to bierzcie rozmiar mniejszy, bo tam ma, tamten skład jest inny, ma więcej elastanu i one się bardzo szybko rozciągają po praniu. Te typowo jeansowe też mam, ale w jasnym jeansie, teraz się zastanawiam, czy tych nie chcę. Ja nie wiem, czy powinna mieć całą, e, kolorystykę po prostu tych konkretnie spodni, bo naprawdę to jest krój, który mi dawno coś takiego mi nie podpasowało i uważam, że są naprawdę świetne i są ultra wygodne. Naprawdę są super wygodne. A t-shirt też jest grubszy. Mam wrażenie, że jest bardziej Tak jakby z modalem trochę, taki lekko śliski.
Właśnie tak wygląda, jakby był taki
Mhm.
Tak, ale, ale,
śliskawy, no. Chociaż ten...
Trochę bardziej połyskująca bawełna niż taka...
ale jedna rzecz mi tutaj nie siedzi, dziewczyny. Nie wiem, czy wy zauważyłyście.
To tutaj na
No nie?
A faktycznie, za mocno.
rękawach sta, sta, sta.
Y
Ale czy to nie jest od wieszaka? Może wisiało na tak jakby, wiesz, stało od wiszenia na wieszaku, ale faktycznie to
No, bo jest takie bardzo...
tak, ale
jest...
Albo coś źle uszyte.
tutaj jest szew.
Tak.
To jest szew.
No.
A, to tak jakby, wiesz, ktoś chciał zrobić bufkę taką
Że nawet jak ma...
Nie, ale to jest ewidentnie z tej strony, że
sterczącą, a mu nie wyszło.
Mhm.
podejdę, z tej strony
Tak, tak.
Tak.
ewidentnie jakiś błąd, yy, taki wiecie.
Tak, w szyciu, jakby ktoś bił
Tak.
No bo to,
wieszak, nie?
Tak.
ja, to, to jakby się podwija, nie, więc na minus.
Tak, więc tutaj ja ten minus zauważam. I teraz tak, ja osobiście znowu w t-shirtach mam tak, że uważam, że ten, ta długość u Asi była fajniejsza, dlatego że tutaj ja tylko tyle włożę do góry i to już wypada.
Można, tak.
I to będzie taki, wiecie, nie, nie mogę go, on tylko tak chyba.
Mhm.
Chyba że
Mhm.
Tak.
bardzo wysoki stan i wtedy go włożę, ale ten
Tak.
Mhm.
pudełkowy kształt jednak no swoje tutaj, no, no widać, że ten kształt jest taki po prostu prosty. Ale kolor, no nie prześwituje też, jest naprawdę wygodny ten t-shirt, kosztował trzydzieści dziewięć złotych, więc spoko, tylko właśnie pytanie, czy to jest błąd tego, tej jednej sztuki, czy to jest kwestia tego, że cały nakład taki jest. Dobra, przebieram się w koszulę i pokazuję Wam tę dziwną, zwariowaną torebkę.
No muszla jak się patrzy, <laughs> chyba ślimak.
Tak, nie może. Asia spytała przed sekundą, ile to kosztowało?
Na morze dnie.
To! Tak, <laughs> no, no może...
A ja bardziej ślimak.
Ariel. No nie, nie, nawet Arielka by nie założyła.
Słuchajcie, no...
Ile to kosztowało?
No jest
sto dwadzieścia
Stówę.
sto dwadzieścia...
dziewięć.
A, to się, słuchajcie, a nie, to się wyciąga.
Przepraszam bardzo. To kosztowało sto czterdzieści siedem, przypominam.
Nie, no to jest hit jakiś.
Co nie?
No.
Naprawdę miałam oczekiwania, myślałam, że to będzie większe. Myślałam, że to... Myślałam...
Kształtne! To jest nijakie.
Aha, bo to jest muszla. <laughs> Nie skumałam nawet. Skupiałam się, że ma muszelki na sobie, ale faktycznie to miała być muszla. To nie, nie.
Dziewczyny, jednym słowem nie polecamy. Już czuję, że w tym rozegraniu torebkowym przegrałam, bo na bank Karola z Zary ma coś, co no na pewno nie będzie.
A zobaczymy.
Ja to nazwę po imieniu tego słowa się nie bójmy, to jest po prostu gówno. To jest po prostu gówno
No jest, będzie
No, nie jest.
papierowe, więc żeby nie psuć tego efektu,
kiepska, no. Za trzydzieści złotych może jeszcze,
No, ale
ale może, dziewczynki,
tak.
naprawdę to mi się, wiecie co kojarzy?
ale może macie ochotę dotknąć tego papieru?
E, idziesz deptakiem,
A, bo to jest
Papier!
idziesz deptakiem po, w Łebie i wiszą takie e, wszystkie właśnie torebeczki i moja ma...
papier!
E, tam, nie obrażaj mi łeby, tam ładne są.
No właśnie chciałam powiedzieć, że to...
Odrzucę. Wiadomo, ale koszula, e,
Ładny kolor.
Koszula fajna.
teraz tak, e, wiadomo, ona jeszcze jest taka, no widzicie, długi, rę-, długi rękaw też fajnie. Ja też tutaj nie będę obiektywna, dlatego że ja e, chyba co roku kupowałam jakąś koszulę właśnie ze Stradivariusa i bardzo polecam. Mam taką w odcieniu pomarańczowym, różowym i w paski, i ta żółta, nie wiem, czy też nie zostanie, bo no właśnie, jest, jest czymś takim, kurczę, wiecie co, nie wiem, takim świeżym, do tego
No masełko.
Ale ma taki fajny
pasek.
Fajne, no.
męski vibe w takim kobiecym wydaniu, co wtedy powoduje, że jest się bardziej kobiecą niż, no, naprawdę.
Tak, ma męski vibe. Tak. Tak.
Ale też wygląda, jakby miał jakąś domieszkę lnu w składzie, nie?
Tak, bo ma.
No właśnie.
I to jest, to jest właśnie to, że te koszule są naprawdę świetne na lato. I ja, y, znaczy właśnie jestem zaskoczona, bo miałam wrażenie, że ona będzie bardziej dopasowana. To jest rozmiar M, więc śmiało dziewczyny, ona jest typowo oversize, czyli będzie tutaj właśnie więcej macie luzu, ale ja go lubię. No właśnie jak mówiłam, że dla mnie nawet szersze spodnie, szersza
Mhm.
Super to
koszula,
Tak.
wygląda, no.
no naprawdę jest rewelacja. Jestem ciekawa, jakby dziewczyny w tym kolorze wyglądały, bo on jest trochę chłodniejszy, to nie jest taki typowo ciepły, żółty, więc podejrzewam, że dla Was byłaby w ogóle jeszcze Lepsza, ale macie masę kolorów do wyboru. Ja tą koszulą tutaj yy, no, czuję się mocno, bo wiem, że jest dobra, wiem, że jest dobra składowo, wiem, że będzie leżała na wielu sylwetkach dobrze. Ona może być też właśnie taką narzutką, jak Asia Wam pokazywała w wersji z H and M-u, na t-shirt, na top, na kostium kąpielowy, bo to też będzie bardzo szybko schło. No jest świetny.
Tak, do jakiejś takiej sukienki, wiesz, mała czarna, przyległa i to, nie?
O Jezu, tak!
Super wygląda, naprawdę.
Rewelacja, więc masa możliwości, także zapomnijmy o tych torebkach. Mieliśmy torebki też wybierać? Nie! To był przypadek, dziewczyny, naprawdę. Wtopa straszna, bo... Ale Stradivarius ogólnie moim zdaniem nie stoi jakoś mocno torebkami. Tamte dodatki zawsze mi się kojarzyły jakoś tak... Więc no jakby wyszło szydło z worka, ale bardzo dziękuję. Wprowadzamy teraz Karolę tutaj ze swoją Zarą. Zobaczmy, co tam się będzie działo.
Zapraszamy, najdroższa Zara.
Najdroższa Zara. Najmniejsze pudełko, a najdroższe, bo słuchajcie, ja już zdradzę Wam, że całość kosztowała mi pięćset dwadzieścia dziewięć złotych osiemdziesiąt groszy, więc tak, ale jakby wiedziałyśmy od początku, Zara jest jednak jedną z droższych sieciówek z tej trójki, myślę, że najdroższą, ewentualnie czasem mogłaby z H and M-em konkurować, ale też mów.
Aha, właśnie przepraszam, że Ci wtrącę, bo H and M ma teraz właśnie, jak ja tam weszłam zamówić, to jest mnóstwo rzeczy z And Other Stories, z
Mhm.
Tak, okej.
Kosa, jakby wszystko jest połączone, więc ja też właśnie wybierałam stricte z H and M-u, bo dokładnie, bo, bo mogłam zaszaleć, mogłam być dużo droższa.
Super. Uczciwie. Arket tam jest.
Uczciwie. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o t-shirt, mój kosztował sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt i powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o białe t-shirty, ten wybór w Zarze jest spory, ale jest pojechany. Tam jest mało takich właśnie tradycyjnych białych t-shirtów, raczej jest, wiecie, jakiś tu coś z rękawem, tu z jakimś, że za krótki, bo crop top bardziej, tu jakiś inny ciekawy dekolt, więc jeżeli chodzi o takie basiki, to tego wyboru nie było jakiegoś ogromnego. Jeżeli chodzi o jeansy, to słuchajcie, zaszalałam, bo um, wide legi, ale w wersji ekstra, w, więc one będą naprawdę szerokie e, i są one jasno-niebieskie, więc zobaczycie, one kosztowały sto siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Jej!
Torebka, którą też zaryzykowałam e, mm, i w ogóle zaryzykowałam to jest kolorami, bo to są kolory, chociaż nie, torebka jest, jest w zieleni i zieleni dużo w szafie mam, ale jeżeli chodzi o koszulę oversize, ona jest, słuchajcie, tu y, na stronie napisane, że jest to kolor rubinowy, na stronie dla mnie wygląda trochę jak taki buraczkowy, takiego w szafie nie mam, więc to jest ryzyko i tutaj też jest domieszka lnu, więc wszystkie poszłyśmy jakby ewidentnie w ten sam y, styl koszul, mimo że tutaj sobie jakby nie mówiłyśmy, nie, nie zawężałyśmy sobie tego, koszula to koszula, każda mogła zrobić coś szalonego, a jednak poszłyśmy w tę klasykę. Nie przedłużam, mierzę. T-shirt to jest po raz kolejny, ja nawet nie wiedziałam, już jakiś czas temu je, te rzeczy zamawiałyśmy, więc ja już tak naprawdę zapomniałam, co to był za y, fason, ale słuchajcie, dotknijcie w takim razie, skoro już sobie dotykamy, nie wiem, czy ten materiał nie podoba mi się najbardziej w sensie takiej miękkości.
Tak. On, to, to, tak, ale ten jest bardziej jak mój.
Mięci, mięciutki jest,
Ten jest taki jak mój.
Że
Taki
tak.
miękkość.
właśnie sprężysty bardziej.
Muszę sprawdzić ten skład. Ja pozwólcie, że sobie jednak, y, w, że tak powiem, wsadzę w całość, bo to jest y, coś, y, w czym będę czuła się wkasam sobie.
No i możesz, bo jest dłuższy.
Jest dłuższy, plus y, jeansy mają y, wysoki stan, taki jak lubię najbardziej. No i jeansy są, no, naprawdę szerokie. Ja rozumiem ten y, efekt tego ekstra, y, ekstra wide leg, ale to, co jest dla mnie spoko, o czym muszę powiedzieć, ja przez długi czas nie kupowałam y, jeansów w sieciówkach.
I pewnie to był błąd, bo to na przestrzeni naprawdę lat tak naprawdę yy, mogło się znacząco zmienić, ale ja zapamiętałam sieciówki jako spodnie, które zawsze są na mnie za krótkie. E, I naprawdę Mar świadkiem, że nie wiem, jak ja, mój ulubiony model Mom Jeans, zawsze w sieciówkach po prostu, po prostu dramat, więc jestem tak miło zaskoczona, że te spodnie są naprawdę długie.
Tak, kuloty. Czy ja, ja jestem zaskoczona kolorem, bo on wpada w szarość praktycznie, więc jest taki bardzo chłodny, ale z drugiej strony, tak totalnie szczerze, ja myślałam, że to będą jeszcze szersze spodnie, bo ale z drugiej strony, patrząc na twoją garderobę, wiem, że takich nie masz i takich nie nosiłaś, więc jak na, two-, na twoje wybory jest to szalony wybór i uważam, że świetnie wygląda, bo robi ci naprawdę super.
Tak. I masz tutaj trochę jakieś... No. Jeszcze? Okej. Tak.
Jeszcze bardziej ci te nogi wydłuża.
A i nie macie wrażenia, że ten kolor trochę taki żółty za bardzo jest?
Właśnie ja mam wrażenie, że on ma coś, ma coś w sobie takiego, ja bym powiedziała, że zielonkawane, zielon,
Przetarcia ma takie.
Takie zielonkawo-żółtawe.
taki, on nie jest takim jeansem jeansem. Jest, na stronie wyglądał zdecydowanie na taki bardziej klasyczny, jasny jeans, po który ja też najczęściej sięgam, więc to była, jakby to była moja bezpieczna przystań, że pójdę w kolor, który teoretycznie znam, ale z fasonem, który będzie większym szaleństwem, natomiast nie jest to ten kolor jednak.
Mhm.
A mi się właśnie bardziej podoba fason niż kolor.
Kolor, mhm.
Czekaj, patrz.
Bo fason uważam super, że jest ten wysoki stan
Jak
Okej, no.
i są bardzo...
stanę koło ciebie, to tu masz ten błękit przetarty, a twoje od razu wybijają się w takie faktycznie jakieś takie...
Tak.
Faktycznie, Asia, masz rację.
Mi coś nie gra w tym kolorze.
No.
Chory kolor trochę.
Tak.
Trochę tak. On jest taki, taki jakby wy, wyprany z czymś takim
Jakby fason super.
Zielono-żółtym.
Tak, zielonkawym.
dziwnym, co nie pasuje do...
Mhm.
Rozumiem, o co chodzi, no.
Tak.
E, tak, tak. I coś mi tu nie do końca w tym kolorze gra, ale fason jest super. Fajnie, że mają taki wysoki stan, nie? I ta szeroka nogawka
Tak, tak.
A pokaż z tyłu.
też nie za szeroka, nie potykasz się, ale z tyłu super.
Oj, ca, o, patrzcie na, że tak powiem, na tyłku, y, tu ładnie jest wytarte to.
Tak. Tu jest...
To jest ten kolor, no.
A, bo tutaj... A to też się trochę odcina?
Trochę tak.
Tak, i ten też jak u mnie, to samo.
Nie? Tak, też się odcina, no.
Tak, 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 więc nie wiem, ja, ja z tymi jeansami mam także długość, krój świetny, faktycznie Asia zwróciła uwagę na ten kolor, teraz to widzę i na kolor jestem na nie, ale na długość i na sam krój jestem bardzo na tak.
Też się odcina. Tak, zgadzam się. Zgadzam się, koszula i torebka.
Tak.
Ej, dobra, nie, to może najpierw koszula, zaraz dołączymy do niej torebkę. Kolor. Mam wrażenie, że na aparacie wygląda jeszcze bardziej czerwono. Nie, albo na...
No rubinowy, ale faktycznie jest rubinowy.
Taki jest... No jest taki... Ja, dla mnie buraczek.
Tak, jest.
Ja bym go powiedziała, że no,
E,
Wino takie, no,
normalnie burak.
ale jest ciekawy, no bo powiem wam, że dawno nie
takie inne.
Inny.
widziałam nic w takim kolorze. Wy przyszłyście takich trochę fioletach,
Prawda?
Tak.
ale ten jest ciekawy, inny.
Tak, i czuć tutaj, mam wrażenie, że nie, nie sprawdziłam dokładnie, ile tej, y, tego lnu jest, ale mam wrażenie, że sporo, bo jest to ten y, rodzaj takiej sztywniejszej koszuli.
Ale z kolei jest bardzo prześwitująca, jest bardzo cienka, bo podniosłaś ją,
Tak.
Okej.
tak, i widać, wiesz, y, y, na
Tak, tak, dłoń,
Okej,
wylot, nie?
spodnie widać, to prawda.
okej, okej.
No.
Nie wiem, znaczy w sensie fason tak samo, podobnie jak u y, dziewczyn raczej, albo nawet i u Marzy, taka klasyka, trochę męska koszula, wiecie, jakby była zapięta i tak dalej, ale wiadomo, ja ją bardziej też właśnie w formie takiej narzutki chciałam y, tutaj pokazać.
Klasyczek.
No i torebka. I to, co chciałam powiedzieć o torebce i o Zarze. E, cena w sumie tak, e, taka jak e, torebki Asi z H i M-u, em, czyli sto czterdzieści dziewięć, ale ten woreczek to jest moim zdaniem fajny, fajny jakby bajer, fajny gratis, który dostajecie przy zakupie akcesoriów właśnie z tej sieciówki. No i u mnie, słuchajcie, też, y, takie Trochę szaleństwo kolorystyczne, ale jakby w takim bardziej, powiedziałabym brzydko, wypłowiałym kolorze, bo nie jest to jakiś mocny, nie jest to mocna zieleń, ale torebka, która miała być właśnie takim małym koszyczkiem, chociaż wiecie co, jakoś tak niefortunnie to jest, o właśnie, wyjmę to, wyjmę to i tutaj mamy oczywiście jeszcze długi pasek, magnesik,
Właśnie jak go wyjęłaś, tak? Miałam takie coś, że jak wyjmowałaś ją, to nie wiem czemu, ale miałam takie w głowie ła, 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 ła. Takie, że ona e, przez to, że ma taki materiał i pewnie przez to, że w transporcie mogła się lekko powyginać, to wygląda trochę jak taka...
prawda? Tak. I szczerze myślałam, że jest trochę większa.
No,
No właśnie jest
Wiedziałam, że nie jest duża.
nie,
mała, nie?
Wiedziałam, że nie jest duża.
nie wiem, co jest.
Wiedziałam, że to jest raczej taka właśnie mniejsza, e, ale brzydko się układa faktycznie.
Czekaj, pokaż, ja dotknę. Z czego ona jest?
Traci
Jest dużo
Ona też jest z
totalnie swój kształt.
lepsza.
papieru! Ona jest też z papieru, dziewczyny. To jest ten sam materiał.
A, też jest papier. Czekajcie, wyciągam, wyciągam jeszcze ten karton z środka.
Ale ja.
Może tak?
Na pewno jest ciekawa, bo o tej muszelce nie można powiedzieć, że jest ciekawa. Natomiast jak mam porównać znowu moją torbę do twojej torby,
Tak, nie, torebkowo przegrałyśmy.
Nie, Asia wygrywa!
Torebkowo przegrałyśmy, to jest sto procent.
nie ma podjazdu, nie?
Ładny całkiem jest ten motyw tutaj tego y, uchwytu, który jest jakby taki zapleciony jeszcze dodatkowo właśnie tym papierem, jak się okazuje. Y, ale no... Y,
Ona jest modowo ciekawa.
Taka szałwia, ładny kolor.
bardziej do torebki, bardziej ewidentnie w tym rozmiarze, bardziej, bardziej do torebki, bardziej do sukienki, jako element y, taki właśnie detal, który byłby przy jakiejś takiej stylizacji, która by była ogólnie trochę taka łagodniejsza. Wiecie, o co mi chodzi? Że tutaj jestem taka oversize i ta mała torebeczka do tego oversize, no nie wiem.
Ale to w sumie fajnie wygląda, właśnie tak modowo mam wrażenie. Tylko że nie za tą cenę.
No nie wiem. No nie, nie. I tutaj coś, nie? Tak, żeby ona jakoś...
Nie, ten dół, musiałabyś ją wypchać czymś.
Nie, mi się wydaje, że ona ma mieć właśnie płaski dół.
No ma, ale właśnie, ale co to, ale jak tu, jak to ja tam patrzę właśnie w lustereczku?
Tak, i bratowy płaski dół.
No coś tu się nie zgadza.
No coś też.
Ja mam problem z tym, że ta torebka dla mnie wygląda, jakby już była noszona z dwa lata.
A no?
Prawda?
To nie jest to, tak jakby już leżała w szafie, wygnieciona przez inne torebki, taka zapomniana i nagle ją wyciągasz lekko tak jakby przykurzona.
Tak, zgadzam się. Zgadzam się. No poczekajcie, jeszcze zobaczę ją tak.
I kurczę, coś mi się nie zgadza, bo z jednej strony fajny koncept i fajnie, że to jest ten naturalny materiał, bla bla bla, ale tutaj ma parę takich rzeczy, które mnie niepokoją i, i uważam, że no, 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 no.
Jak to w ogóle? Okej. Zrobię to. Zrobię to. Pokażę wam jeszcze tak. Na tym długim. W ten sposób,
A tym drugim jeszcze gorzej.
Nie, no dramat.
no dokładnie. Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej tak się sflacza, nie?
No, w ręce miała sens, a tak to...
Wiadomo, jakbyś ją wypełniła, to pewnie by kształt złapała, ale jednak sama w sobie to nie, nie.
Tak. Wciąż. Nie.
Totalnie ja jestem na nie.
Ja też jestem na nie.
Ja też.
Z torebką i chyba jednak z koszulą również, ale dobra, lecimy do wspólnego podsumowania.
W ogóle jak wy kolorystycznie, słuchajcie teraz, jak to w ogóle pięknie wygląda.
Ale fajnie, że się nie zdublowałyśmy, nie?
Dokładnie, że totalnie poszłyśmy w inny, czyli ten sam fason, ten sam styl, bo teraz właśnie, może warto powiedzieć, skoro zaczynamy od koszul, e, jakie są składy jako pierwsza rzecz porównawcza. Jak się okazało, skład Zara, H i M jest niemalże ten sam, bo mamy po połowie len wiskoza.
Mniej więcej, mhm, dokładnie.
Tak, a u mnie jest wiskoza, bawełna i tylko dziesięć procent lnu.
Asia, którą koszulę byś wybrała?
Ja chyba bym swoją wybrała, wiecie?
Ja też.
Bo
Ja też swoją wybrałam.
Uważam, że twoja wypada najlepiej.
dokładnie. Jest klasyczna, fajny tak. skład, e, fajna cena, bo ona tam chyba sto dziewięć złotych.
Tak.
Tak.
E, no i fajnie wygląda i do jeansów, i do jakichś shortów, ale twoja też mi się bardzo podoba, ale to chodzi o kolor ten masełkowy, nie?
Tak.
Tak, kolor masełkowy, tu kolor najmniej e, i ona jest, mam wrażenie, też najsztywniejsza.
Tutaj najmniej.
To prawda.
Z jednej strony ona się, e, mam
Man- po mankiecie zobacz, jak widać.
Tak.
wrażenie, że wiecie, przed chwilą gdzieś tam spadła, troszeczkę mniej się gniecie może, przez to, że jest taka sztywniejsza i cięższa, ale pierwsze co powiedziałam dziewczynom, jest mi gorąco. Mimo że dobry skład, poczułam się w niej e, zbyt, wiecie, jakby ona była zbyt gruba po prostu.
Mhm.
Mhm.
Tak, za mało przegłusza powietrza.
Więc koszula zwycięża.
Tak, Asia, H and M wygrywa.
H and M dzisiaj wygrywa. No to przejdźmy do torebki od razu,
Zwycięstwo H and M.
Tak?
bo tutaj nie ma o
Tu myślę, że też,
<laughs> Dobra, co chcesz,
czym mówić.
no nie.
ale co, ale co, chcesz, żebyśmy znowu powiedziały, że wygrałaś?
Ale też słuchajcie, nie dziewczyny, bo ja poszłam w
Dobra, czyli
No
klasykę.
drama, jest drama.
wygrałaś, no wygrałaś.
Jest drama, dobra już, no.
Ale ja poszłam w klasykę, a wy poszłyście odważnie. E, ale wydaje mi się, że też H and M jest mocny w takie po prostu klasyki, nie?
Ale
A to się, to też mówi o tym, że klasyka się zawsze obroni.
Takie basiki.
dokładnie, że nie ma co
Tak, to prawda.
Prawda?
ryzykować flaczkami.
Ja byłam bezpieczna i wyszłam na tym najlepiej.
A może dajcie znać, a może...
A może? Nie, dobra, jakby okej.
Czy ja mogę już tą torebkę po prostu odłożyć na bok, bo
Tak, odłóż.
Możesz.
czuję, że ona ten outfit po prostu psuje.
Jeżeli chodzi o t-shirt, t-shirt, y, ja bym powiedziała mimo wszystko mój.
Twój. Twój.
E, tak, myślę, że warto
Tak.
Bo mimo że twój fason i ogólnie ta miękkość, jakby, znaczy miękkość, właśnie nie miękkość, tylko materiał jest, jest sztywniejszy, a okazuje się, że fason jest niemalże ten sam, długość też
dopłacić te dziesięć złotych. On jest taki szorstki, mhm, sztywny.
Mhm.
jest fajniejsza, bo jest dłuższa, ale jednak ta miękkość tego t-shirtu,
Znaczy u mnie jest tak, że moja jest praktycznie identyczna jak twoja i
jeśli chodzi o miękkość, nawet troszeczkę
Ale ta jest
miękkość, grubość, elastyczność,
cięższa, cieńsza, moja jest
cieńsza, ta jest grubsza.
ale y, twój, ja, czy swój, mój, mój super, ale przez to, że jest tak krótki, że jest krótszy i te odstające szwy, to
no i, i to.
Ja bym właśnie go odrzuciła.
dyskwalifikuje.
Wolałabym wydać dziesięć złotych więcej i kupić mój, ale jakbym dysponowała większym budżetem, to bym wolała
Tak, tak.
To t-shirt.
Ja też tak, też tak uważam, że taka jest właśnie, dokładnie tak nawet stoimy.
kupić twój. Tak, tak.
Najgorszy, okej, najlepszy.
<laughs> O nie, o, nie przejęła.
Tak jest.
Ale za to w jeansach będę bronić swoich. Uważam, że mój krój, mój kolor, wszystko w tym fasonie się zgadza.
Y
I ja na tyle znam te dżiny, że będę je bronić. Mimo że Asi dżinsy też mi się...
Ale nie wiem, czy ty masz co bronić, bo mi się wydaje, że twoje są najlepsze. Tak,
Tak.
Bo, znaczy, bo nie, bo wiecie czemu tak mówię, że bronić?
ja to czuję najbardziej.
Dlatego, że wasze fasony na was, już nie patrząc na kolorystykę, świetnie wyglądają. One nie są złe. Nie ma tutaj złych jeansów, tak uważam. Nie ma złego fasonu, żadna z nas nie zrobiła żadnego tak zwanego fuck upu pod kątem tego, że coś jest nie tak, coś odstaje, coś źle leży. Kolorystyka do, powiedzmy, lekkich zmian, ale yy, po prostu czuję, że mój fason jest taki, że każda z was w tych jeansach wyglądałaby świetnie.
Dobrze by też wyglądała.
Po prostu jestem pewna.
Mhm.
To prawda. Ja się zgadzam.
I cenowo chyba wypadły na ile? Ile by kosztowały?
sto dwadzieścia dziewięć, ale ja swoje, swoje poprzednie kupowałam na promocjach osiemdziesiąt dziewięć złotych na przykład.
A, nie, to moje podobnie.
Moje najdroższe sto osiemdziesiąt, bo to jest sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
Mhm.
E, I ja powiem Wam tak, Mi się podoba ten fason i ja nie wiem, czy nie zerknę, czy nie ma innego koloru, bo to jest coś, czego mi właśnie w, jakby w wide legach jeansowych też się podoba, że jednak to nie jest taki prosty krój, tylko jest, jest trochę szerzej, ale też nie jest to takie maksymalne szaleństwo, że niby jest to ekstra, ale faktycznie one
Spróbujesz innym kolorem.
Mhm.
są po prostu ładnie się, też fajnie się układają i są niby sztywne, ale no zobaczcie, ale są takie, ale miękkie.
Mięciu, ale ja, dlatego ja lubię mię- dżinsy z Zary, bo one właśnie są później takie plastyczne, jak je wypierzesz, to już w ogóle.
Tak, tak. Ale kolor nie wypał.
One trochę są takie premium?
One są brudne, ale one są brudne.
Trochę bardziej?
Kolor jest brudny. Kolor mi się nie podoba. Fason cool. U Ciebie fason totalnie jest dla Ciebie.
Mhm. No ja u Asi jestem... Znaczy ja uważam, że t- Asia wybrała idealne dżinsy pod siebie.
Tak.
E, pupa, już powtórzymy to czterdziesty raz.
Lata wprawy, lata wprawy w zakupach online.
E, po prostu twoja pupa jest dzisiaj chyba jakimś dodatkowym bohaterem tego odcinka, tak?
Zwycięzcą tego odcinka!
Ale naprawdę to pięknie podkreśla naprawdę Asi sylwetkę.
<laughs>
Ja sama, gdybym po prostu, trochę mnie korciło, żeby przymierzyć, nie? Bo one mają też przepiękny kolor, mają przetarcie w odpowiednim miejscu i mam wrażenie, że też długość jest taka bardzo fajna, nie jest taka za długa, za krótka.
Tak.
W sam raz.
Yes.
To co, wygrałam?
<laughs>
<laughs> Nie, wydaje mi się, że ja czterysta czterdzieści złotych kosztowałam i mam najwięcej mocnych elementów, nie?
Tak. Tak, zdecydowanie w takim właśnie basic, dokładnie, w takiej basic, basicowe stylizacje oni są jednak królem.
Znaczy nie ja wygrałam, a H and M, tak jakby doprecyzujmy. Tak, oni są... Bo tak jak powiedziałaś, w Zarze długo się naszukasz nad Basiciem, a w Stradivariusie też różnie by, młodzieżowo, dokładnie.
Tak. U mnie jest młodzieżowo, u mnie jest młodzieżowo, to są ubrania na chwilę niektóre, tak mi się wydaje.
Tak.
E, mimo wszystko, <laughs> nie wiem, czy tej koszuli nie zostawić, bo nie mam takiej koszuli.
Kolor jest super.
Kolor jest super, tak.
E, tylko pod tym kątem, bo też jest bardzo przewiewna i dlatego. Ale ogólnie tak, uważam, że tutaj w tej całej naszej e, bitwie na sieciówki e, H and M wygrywa zdecydowanie, e, ale dajcie znać, jakie jest wasze zdanie. Który z tych elementów was najbardziej zaskoczył? Jakby już nie piszcie o mojej torebce, ale reszta, bo to już jakby wiemy, że to jest największy fail tego odcinka. E, no i tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, że był dla was pomocny, był inspiracją. Dajcie znać, czy może jakieś kolejne sieciówki mamy brać pod uwagę, kolejną bitwę.
Jeszcze zdążymy wspólnie nagrać taką bitwę.
Boże, byłoby super, byłoby ekstra, więc tak. Dziękujemy Ci bardzo, Asiu, że wziąłeś udział w naszym
Ja
Dokładnie,
odcinku.
również, ja również.
Było czadowo, naprawdę brakowało nam tej dodatkowej energii.
bardzo to przyjemne.
No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!